Moim rozmówcą jest Bogdan Rymanowski, autor książki Ubek, wina i skrucha.
Witam serdecznie.
Kawa na ławę. Dlaczego bohaterem książki zrobiłeś Ubeka?
Bo takich ubeków w Polsce nie uświadczysz. To oczywiście żart, ale jest w tym trochę prawdy. Jest to człowiek, który w osiemdziesiątym trzecim roku został złamany, e, musiał podpisać współpracę, e, konspirator z Gdańska, e, i potem zaczął pracować jako tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa. E, tak się zapamiętał w tej pracy, że sam napisał wniosek, podanie, że chce pójść półkę wyżej, chce zostać funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa. To postać wyjątkowa także dlatego, że w dziewięćdziesiątym roku, kiedy następowała w Polsce transformacja, koledzy z dawnej S B doradzili mu to, żeby poszedł pracować w UOP-ie, w Urzędzie Ochrony Państwa, w nowych służbach. Co ciekawe, chyba był przekonany, że jego teczka jest wyczyszczona. Poszedł i został zdemaskowany. A o zupełnie wyjątkowości tej postaci świadczy to, co on robi w ostatnich latach. Czyli Janusz Molka, bo tak się nazywa mój bohater, w pewnym momencie przeżył metamorfozę. Można powiedzieć o swego rodzaju przemianie duchowej. Zaczął dzwonić do swoich ofiar, do ludzi, na których donosił, na których pisał raporty, którym zaszkodził.
A możesz powiedzieć, na kogo, na kogo donosił?
Tak, to były bardzo ważne postacie. Postacie takie jak Lech Kaczyński, który wtedy był jednym z przywódców opozycji w latach osiemdziesiątych w Gdańsku. Janusz Molka próbował podejść Donalda Tuska, który wtedy był liderem takiego środowiska skupionego wokół Pisma Liberałów. To był Bogdan Borusewicz. Dostał nawet zadanie w pewnym momencie Janusz Molka e, ściągnąć na spotkanie ze sobą ukrywającego się wtedy Borusewicza e, i był przygotowany na to, że go obezwładni, e, wrzuci do samochodu czekającego obok, gdzie tam czekał inny kolega funkcjonariusz i zawiezie go do, prosto do więzienia. Takich postaci było bardzo dużo. Te postaci funkcjonują w trzeciej R P do dzisiaj tak naprawdę.
I mówiłeś, że on zaczął dzwonić do swoich ofiar.
Dokładnie tak. W pewnym momencie uznał, że to, co zrobił, to, co robił wtedy w latach osiemdziesiątych, to było straszne zło, to był grzech za grzechem, to były rzeczy niewybaczalne. I myślę, że tkwiło to głęboko w nim, ta zadra, i pomyślał sobie, że warto będzie uderzyć do tych ludzi i zapytać ich, czy oni by mu nie wybaczyli. Jeden z pierwszych telefonów był telefonem wykonanym do Arama Rybickiego, świętej pamięci Arama Rybickiego, który już nie żyje, posła Platformy Obywatelskiej, na którego również Janusz Molka donosił. To były telefony do innych kolegów, do innych koleżanek. Różnie, różne osoby reagowały.
Kilka osób powiedziało, że nie chcemy z tobą mieć nic wspólnego. Oni rzucali słuchawką, jak on do nich dzwonił, ale drudzy umawiali się z nim. Tak zrobił Aleksander Hall, tak zrobił Aram Rybicki, tak zrobili państwo Czachorowie. I ta znajomość z nimi została nawiązana na nowo. Oni wysłuchali go, e, rozmawiali z nim wiele godzin. On starał im się powiedzieć to wszystko, co mógł powiedzieć albo co chciał powiedzieć, bo nie powiedział, myślę, wszystkiego. E, I potem oni byli tymi osobami, które zaczęły go nakłaniać: Janusz, jeżeli ty naprawdę chcesz odkupić swoje winy, to ty musisz o tym wszystkim opowiedzieć publicznie. Musisz wyrazić taki publiczny akt skruchy, publiczny akt żalu.
Dlaczego zdecydował się przed tobą dokonać tego aktu skruchy?
Ta sprawa zainteresowała mnie, kiedy przeczytałem książkę e, Cenckiewicza, e, Oblicza bezpieki, i on tam kawa na ławę wyłożył jego akta, jego teczkę personalną, bo zachowała się tylko teczka personalna, nie ma teczek pracy, nie ma tych jego donosów. Kiedy zobaczyłem tą historię, to myślałem, no niesamowita sprawa. Uderzyłem więc do, do Cenckiewicza i akurat zdarzyło się, zupełny przypadek, że ten Molka po ujawnieniu tych, tych wszystkich jego dokumentów e, zadzwonił do Cenckiewicza i zaczął mieć pretensje, że on bardzo źle go opisał. Wtedy udało mi się z nim skontaktować. Trochę to trwało, zanim go namówiłem do tego, żeby powstała z tego książka. Spotykaliśmy się kilka lat, no i tak to się skończyło.
A uważasz, że człowiek, który we krwi ma kłamstwo, manipulację, tak otworzył się od tak sobie przed tobą i, i nie zmanipulował cię czasami?
Ja na samym początku i pierwsze tygodnie, pierwsze miesiące rozmów z nim, bo to były długie rozmowy, ale takie co jakiś czas. Miałem oczywiście w tyle głowy, że jest to człowiek, który być może chce zagrać w ostatniej grze operacyjnej życia, że jest to człowiek, któremu brakuje bycia na pierwszym planie, brakuje bycia w centrum uwagi. I oczywiście, że cały czas ja patrzyłem na niego jakby pod lupą, pod lupą podejrzeń własnych. No bo dobrze wiemy, że człowiek, który zajmował się zawodowo oszukiwaniem ludzi, no, czasami może to wejść mu do końca życia i on nie jest w stanie z tym zerwać. Ale miesiąc po miesiącu, rok po roku, bo to trwało kilka lat, ja dochodziłem do, jednak doszedłem do wniosku, że w tym człowieku jest coś więcej, że tam na dnie jego duszy jest coś, co jest absolutnie wyjątkowe, dlatego że ja po raz pierwszy ze strony jakiegokolwiek funkcjonariusza S B usłyszałem, że on zrobił coś złego. Do tej pory, jak rozmawiałem z ludźmi, którzy pracowali kiedyś w S B, mówili, że oni są państwowcami, że oni pracowali dla Polski, że takie było prawo i że nie mieli sobie nic do zarzucenia. I tu nagle człowiek mówi, bardzo przepraszam, ja popełniłem zło. Ja byłem człowiekiem, który, on mówi wprost, ja byłem sukinsynem. I wydaje mi się, że jest to coś, na czym warto się oprzeć i mu uwierzyć mimo wszystko. To nie jest tak, że on mi powiedział wszystko. Wydaje mi się, że on bardzo wiele rzeczy zachował dla siebie. To jest jego polisa ubezpieczeniowa. To jest też kwestia pamięci. On mówi, że gdyby dzisiaj miał teczkę, teczki pracy, to by sobie to wszystko odtworzył. Co ciekawe, pierwsza reakcja osoby, na którą donosił, a która przeczytała fragment książki, była taka, że on kłamie, bo ten opozycjonista nigdy nie przekazał mu takich materiałów, bo on nigdy nie był taki naiwny. Mam więc wrażenie, że ten facet, ten człowiek, mój bohater, podkłada się jakby dwóm stronom. Z jednej strony S B C nie sądzę, żebym podali rękę, bo dla nich on jest zdrajcą.
Złamał zmowę milczenia.
Dokładnie tak. Opowiedział o tym, o czym się nie mówi, albo mówi się w sposób zupełnie inny. A z drugiej strony mam wrażenie, że pokazał też pewną niefrasobliwość mm, opozycjonistów, którzy wtedy w latach osiemdziesiątych, co zrozumiałe, nie mieli się od kogo uczyć konspiracji, więc popełniali błędy. I on tak naprawdę żerował na tych błędach. Wystarczyło, że wciągał w rozmowę i każda informacja, którą oni przekazali, nawet, nawet najmniej istotna, była wykorzystywana już potem przez jego kolegów.
Słuchaj, nie polubiłeś swojego ubeka za bardzo?
Eee, bardzo się tego obawiałem, że nasze relacje poprzez to, że były stosunkowo długie, bo rozmawiam ze sobą kilka lat, nie przekroczyły pewnej granicy. Myślę, że nie. Nie przekroczyły absolutnie tej granicy.
Nie wypiłeś nigdy z nim wina, wódki?
Nigdy, nigdy. Nigdy nie byliśmy na wódce, nigdy nie byliśmy na piwie. E, nigdy on nie zaproponował mi przejścia na ty. Ja jestem młodszą osobą, więc to jest zrozumiałe. E, I to nie jest tak, że ja daję za niego głowę. Ja ni- za nikogo nie mogę dać głowy oprócz samego siebie. Ale wydaje mi się, że warto takim ludziom dać szansę, żeby oni opowiedzieli. I jeżeli opowiedzą wszystko, to wszystko jest w rękach tych, którzy byli jego ofiarami. Czy wybaczyć, czy nie wybaczyć.
Napisałeś książkę, czy on ją znał przed, poznał ją przed wydaniem, czy kupił sobie w księgarni?
Nie, absolutnie. Zasada jest taka, że ja jestem autorem, on jest bohaterem, więc e, wszystkie jego wypowiedzi, które mi dał do książki, były autoryzowane. E, zasada była taka, że tutaj moja, moja relacja była fair wobec niego. E, natomiast wszystkie wypowiedzi jego kolegów, wszystkie sprawy związane z dokumentacją, e, własne moje impresje związane z jego osobą, to tylko i wyłącznie były w moim ręku, w mojej głowie, więc on absolutnie nie miał prawa spojrzeć w tą książkę. Zresztą nie do pomyślenia jest dla mnie, żebym coś takiego zrobił.
Jak zareagował na książkę?
Ehm, powiem tak. To była dziwna reakcja, dlatego że Miał sporo uwag krytycznych, że to nie tak, w tym momencie zupełnie inaczej było, że pan tu przerysował. Eee, najbardziej wzburzony, myślę, chyba był opiniami ludzi, tymi, którzy bardzo negatywnie o nim e, mówią, ale dwa dni temu zadzwonił do mnie i powiedział, że ta książka jeszcze bardziej pomogła mu zrozumieć, co zrobił. I najbardziej przykre dla niego było to, że ci ludzie opowiadali o nim jako o byłym przyjacielu, byłym członku rodziny. I on do, do końca życia sobie tego nie wybaczy, że on mógł zawieść ich zaufanie.
Na koniec powiedz, po co wracać do tamtych czasów? Dlaczego mm, wróciłeś? Zwłaszcza w momencie, kiedy wszystko, co jest sygnowane I P N-em, jest uznawane za prawie oszołomstwo, za coś, co, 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 co jest passé.
Ja myślę, że w każdym momencie warto wracać do przeszłości, zwłaszcza do przeszłości tak bliskiej. No przecież lata siedemdziesiąte, lata osiemdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych to jest źródło obecnego systemu. Patrząc na to, co jest w tej książce, jakby czytając o tych informacjach dotyczących transformacji, możemy lepiej zrozumieć, dlaczego miały miejsce takie, a nie inne procesy historyczne. No, nie okłamujmy się, ci ludzie, którzy pracowali w Służbie Bezpieczeństwa, ci agenci Służby Bezpieczeństwa, których było pod koniec P R L-u siedemdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy, oni nie zniknęli jak kamfora. Oni funkcjonują. On mówił mi w pewnym momencie, że panie Bogdanie, panie redaktorze, gdybym ja wtedy poszedł na współpracę z Urzędem Ochrony Państwa, bo on twierdzi, że Urząd Ochrony Państwa chciał go zwerbować jako tajnego współpracownika, to ja dzisiaj byłbym autorytetem moralnym i mówiłbym w telewizji: Rymanowski, wywiedziecie kraj nad przepaść. I myślę, że dlatego warto wracać do tamtych spraw, bo w tamtej rzeczywistości tkwi źródło obecnej.
Pomimo że to książka historyczna, czyta się ją jak dobry kryminał. Zapraszam do lektury.